Witamy Was z Białorusi,
Naszego sąsiada, o którym Polacy wiedzą najmniej, ale dzięki naszym odcinkom i krótkiej serii z tego kraju mamy nadzieję, że dowiecie się troszeczkę więcej. Nasza przygoda zaczęła się już na granicy.
której się obawialiśmy. Niestety naszą podróż tutaj na Białoruś będziemy porównywać do podróży na Ukrainę.
Stety, niestety, już teraz widać, że będzie bardziej stety.
Na razie bardziej nam się podoba. Jest to o wiele czyściej i jest tak bardziej europejsko. Granica była, yy, znaczy przeszliśmy ją dużo szybciej niż na Ukrainie.
Obsługa w języku angielskim.
Obsługa przede wszystkim w języku angielskim. No i mieliśmy małą przygodę <laughs> na granicy.
Nasi, ciel... Nasi, nasi celnicy też bardzo mili, białoruscy to samo.
Tym bardziej, że mieliśmy mały problem. Mamy taką nowość, wprowadziliśmy rowery <laughs> do naszych podróży i nie mogliśmy otworzyć bagażnika, a o to prosiła nas pani celnik.
Do naszych. To jest właśnie też nie, nieodłączny element granic, że zawsze trzeba pokazać bagażnik. Teraz rowery,
A my tam nie mamy nic w tym bagażniku tak naprawdę, bo w tym naszym bagażniku tak naprawdę jest łazienka.
no, mieszczą się krzesełka i stolik.
I zawsze musimy to tłumaczyć, oni właśnie wtedy chcą na tej granicy zobaczyć to na własne oczy. No i ta pani chciała zobaczyć, ale nie mogliśmy tego otworzyć.
No ale też była na tyle wyrozumiała, że zrozumiała,
W końcu powiedziała, dobra, już nie otwierajcie, to ja wejdę do was do środka, zobaczę, co tam jest. Zobaczyła tą łazienkę, obczaiła, że rzeczywiście to nie jest bagażnik, to jest zwykła łazienka, nic tam nie przewozimy.
nie przewozimy imigrantów.
Tak, ani niedozwolonych rzeczy przez granicę.
Samo przekroczenie granicy i niedozwolone rzeczy, oprócz tych zakazanych, o której wszyscy, wszyscy wiecie, to granica białoruska różni się tym, że tutaj nie można przewozić ani nabiału, ani mięsa. Więc to też trzeba te, te, też się na to przygotować, bo akurat lodówkę otwieraliśmy. Pierwszą z ciekawostek, jaką chcielibyśmy Wam powiedzieć o Białorusi, to jest to, że możecie tutaj już w łatwiejszy sposób wjechać. Nie potrzebujecie wyrabiania wiz, wystarczy voucher turystyczny. Dotyczy to na razie jeszcze kilku regionów na Białorusi. Miejmy nadzieję, że te regiony się zwiększą i będzie można podróżować po całej Białorusi.
To znaczy tak, to jest y, obwód y, brzeski, y, miński i grodzieński.
Grodzieński, te trzy obwody.
Na razie te trzy obwody.
Wszystkie formalności i załatwienie tych formalności, żeby sobie taki voucher wyrobić, trwają dosłownie pięć minut. My załatwialiśmy to dzięki właśnie portalowi, który takie usługi świadczy.
I to dosłownie pięć minut, bardzo szybko.
Portal się wyświetli tutaj gdzieś nad tą trawą po naszej lewej stronie.
Który naprawdę polecamy, bo
Jest szybko, przyjemnie. Tam też macie opisane wszystkie zasady wyjazdu, więc nie będziemy o nich opowiadać. Natomiast to, co jest ważne, kamperem możecie wjechać tutaj na pięć dni. Dlatego na pięć dni, ponieważ po pięciu dniach jest konieczność obowiązku meldunkowego, czyli dostajecie karteczkę, na której należy wypełniać miejsca, gdzie spaliście. W kamperze, wiadomo, ciężko to spełnić, tym bardziej jeśli śpi się na dziko.
Więc to jest tylko jedyne obostrzenie, którego na tej stronie nie znajdziecie. A resztę, jeśli macie ochotę załatwić, to zapraszamy Was właśnie na tą stronę internetową.
A jeśli chodzi o spanie na dziko w Białorusi, to oprócz tego wszystkiego, że tych miejsc jest całe mnóstwo i nikt nie robi z tego problemu, że śpi się na dziko i te...
To w końcu jesteśmy w kraju, w którym kamperowicze i biwakowicze są wolni, tak.
jest to ra- raj dla kamperowców.
To jest jedyny...
Ja w ogóle się tutaj czuję tak jak, na, tak jak w Bieszczadach, zanim one stały się modne. To jest ten sam klimat, z tym, że tutaj nie ma gór, <laughs> tak jak w Bieszczadach, a najwyższy szczyt Białorusi jest niższym szczytem niż najwyższy szczyt Lubelszczyzny.
No, turystów jest mało. Jest płasko.
My sobie tak do Lublina porównujemy.
Czyli to już druga ciekawostka. Możecie biwakować na Białorusi gdzie chcecie.
I możecie wszędzie palić ogniska, z czego Daniel się bardzo cieszy, ale nie wiem, czy będziemy mieli na to czas.
Tak. Naszą przygodę z Białorusią zaczynamy od Puszczy Białowieskiej i tam właśnie się teraz udamy. Ruszamy.
Wypróbujemy nasze rowery w końcu.
Do czegoś się przydadzą. Oglądajcie.
Zapraszamy.
Jesteśmy w Puszczy Białowieskiej po białoruskiej stronie.
Jest to kompleks leśny, który w dwunastym wieku sięgał od Morza Bałtyckiego do Morza Czarnego.
Nad Morzem Czarnym byliśmy, na Bałtyckie jeszcze jedziemy.
No kiedyś byliśmy.
Czyli jesteśmy teraz pośrodku naszej drogi. <laughs> Ale rzeczywiście puszcza była ogromna.
W Polsce cały taki areał puszcza zajmuje około czterdzieści dwa procent, z czego jedynie jakaś jedna piąta jest pod ochroną.
Pod ochroną to jest Park Narodowy.
Tak, natomiast tutaj w Białorusi ta większa część, czyli te pięćdziesiąt osiem procent, jest całkowicie pod ochroną.
Mhm. Nie ma możliwości, żeby tutaj wjeżdżać autem. We wsi Kamieniuki, które są bramą do Puszczy Białowieskiej, tak są uznawane i tutaj jest cała administracja tego parku. Zostawiamy samochód i możemy podróżować na dwojaki sposób. Albo rowerami, albo pieszo, albo wykupując specjalną wycieczkę, która odbywa się autokarowo, czyli jeżdżą po tej puszczy tylko autokary,
Albo pieszo. Jeżeli chodzi o rowery, można je wypożyczyć na miejscu. Puszcza Białowieska swoją nazwę wzięła najprawdopodobniej od Białej Wieży z Kamieńca.
który jeszcze przed nami. Pojedziemy go zobaczyć. Natomiast geograficznym środkiem Puszczy Białowieskiej jest Białowieża. Więcej o Białowieży było podczas poprzedniej majówki, a karta wyświetli się gdzieś tutaj.
Rok temu zakochaliśmy się w Puszczy Białowieskiej, w Podlasiu, w Polesiu i we wschodniej części naszego kraju.
I świata, i kontynentu, i w ogóle.
Jesteśmy ludzie wschodu.
Tak.
No. I słowiańsko przykucnijmy do tego zdjęcia. Kucaj.
Jesteśmy ludzie wschodu. <laughs>
Puszcza Białowieska w całości po dwóch stronach to jest ostatni tak duży kompleks naturalnego lasu zachowany w Europie.
Niestety od trzystu, ostatnich trzystu lat zmniejszyła swoją powierzchnię o pięćdziesiąt procent.
No i niestety my Polacy mamy też w tym zasługę, ale to wszyscy wiedzą, o co chodzi, więc nie będziemy się nad tym rozwodzić.
Puszcza Białowieska została wpisana na listę UNESCO po stronie polskiej już w siedemdziesiątym dziewiątym roku, natomiast białoruska czekała trochę dłużej, została wpisana w dziewięćdziesiątym pierwszym.
Ale w całości. My podzieliliśmy to.
Ale w całości.
To tyle z historii puszczy. Atrakcjami puszczy, które można tutaj zobaczyć, są między innymi woliery, czyli wielkie wybiegi dla zwierząt.
No wcale nie są takie wielkie, bo są małe, kraty są zbite, także w ogóle ledwo można oglądać te zwierzęta, ale jeżeli komuś sprawia przyjemność oglądanie zwierząt za kratami i płacenie za to, pokazywanie dzieciom, no jest to po prostu słabe. No.
No ale przyznaj, że jednak niedźwiedzia spotkać za kratami jest bezpieczniej niż w rzeczywistości.
Takie jest moje zdanie. No jest bezpieczniej, ale no, oglądanie, jak on się męczy, chodzi naokoło tej kraty i po prostu widać, że jest tak wkurzony, że ktoś go tam zamknął.
No tak, to fakt.
I płacenie za to i mówienie, że ratuje się w ten sposób zwierzęta, to nie jest prawda. Nie jest, y, mnie to irytuje, denerwuje, tak nie powinno być i trzeba to zmienić.
Wypuśćmy wszystkie zwierzęta z klatek.
Dokładnie. Otwarte klatki dla wszystkich zwierząt.
Won't you save, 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 save me? Oh, save me. Save, save me. Oh, I've been trapped in this darkness.
Przyszliśmy coś zjeść do restauracji. Na terenie całej puszczy jest kilka restauracji. Nas ta zainteresowała, bo ma dość ciekawy wystrój. Na szczęście.
Nie dlatego, że ciekawy wystrój, tylko dlatego, że jesteśmy głodni, to przyszliśmy.
Ale wystrój też ma ciekawy.
No taki myśliwski.
Tak wygląda menu w cyrylicy. Nie rozumiemy go nic, ale pod spodem wszędzie jest po angielsku.
Na szczęście jest po angielsku. Ja mam tradycyjne danie białoruskie, czyli maczanka to jest chyba. Bliny, naleśniki białoruskie z jakimś mięsnym sosem. Do tego wziąłam sałatkę, bo nie było tej, co chciałam, czyli to jest taka po prostu suróweczka chyba.
A ja mam zupę grzybową. Już pan przyniósł jeszcze pierogi z rybą. Mielona ryba.
Mielona, mielona ryba?
No. Mmm, ale jakie dobre.
Dobre?
Wy idziecie tutaj.
Ja nigdy nie jadłam pierogów z rybą.
Ja też pierwszy raz jadłem pierogi z rybą.
Ale dobre są.
Pierogi z rybą będą na ten. W ogóle nie wiem, czy do całej Białorusi tak jest, czy to tutaj, ale obsługa jakoś taka jest nieogarnięta. Podali wszystkie dania na raz. Dziękujemy.
I przede wszystkim kwas,
Kwas chlebowy. Ryba, podobnie jak w innych poradzieckich krajach, to jest taki ich element także do alkoholu. Wczoraj jak kupowaliśmy piwo, to pani była zdziwiona, że nie bierzemy żadnej ryby na zagryzkę. I też są te suszone śmierdziuchy. Ale tutaj, no w tym przypadku,
które były na Ukrainie. Bo tutaj nie ma psów bezpańskich, nie miał kto by ich jeść, to nie braliśmy.
tak, zjeść. Pierożki z rybą, które pierwszy raz jem, powiem, że są bardzo dobre.
Jest pielmieni z rybą, bo one są takie małe jak pielmieni.
Pielmieni z rybą. Wydaje mi się, że mielona ryba, ale nie wszystko, głowa, ogon i tak dalej, bo nie smakowałoby tak dobrze.
Masz rybę. Zupę.
I do tego śmietana. I smak śmietany, który w Polsce jest już, nie wiem, nie do uzyskania, chyba że samemu się zrobi. Restauracja Leśna Ścieżka w Puszczy. Całość obiadu kosztowała nas dwadzieścia trzy, no dwadzieścia trzy i pół rubla białoruskiego. Jak chcecie zobaczyć, jak to wygląda na Białorusi, jeśli chodzi o ceny. Żeby było prościej, to liczymy to razy dwa. Dlatego jak za dwudaniowy obiad plus kawa plus picie, to uważam, że nawet jak na taką atrakcję nie jest dużo. Tak.
Raz, a dwa, y, mają tutaj tak pyszny kwas chlebowy, którego nie dostaniemy w Polsce. Ja nie znam miejsca, gdzie sami robią kwas chlebowy, nie jest on jakiś tam z plastikowej butelki.
Trzeba samemu zacząć. No i pierogi z rybą pierwszy raz. Nowe doświadczenie.
Czekaj, chciałam powiedzieć o tym, że ten kwas chlebowy nie dość, że jest taki pyszny i to jest samoróbka, to dodatkowo jest strasznie tani.
Tak. Grosze kosztuje.
Ile kosztował?
My to już naprawdę jak jakiś ten kwas chlebowy zachwalamy.
My jesteśmy <laughs> uzależnieni od kwasu chlebowego.
Ale to nie główna atrakcja, na którą tutaj się udaliśmy, więc jedziemy teraz zobaczyć to, co nam tutaj najbardziej, to na czym nam tutaj najbardziej zależy.
Tani.
Jeśli zastanawialiście się, gdzie was przyprowadzimy jako najciekawsze miejsce w puszczy, to to jest właśnie ta chatka.
Jest to chatka Dziadka Mroza.
Dlatego tu przyjechaliśmy.
Znaczy, dlatego tutaj przyjechaliśmy, bo nic nie dostaliśmy od świętego Mikołaja.
W grudniu. Mikołaja.
Dziadek Mróz jest lepszy, bo wszystkim daje prezenty. <laughs> Dlatego tutaj przyjechaliśmy.
Idziemy to sprawdzić.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Гости z Польши, tak?
My z Polski.
Mhm. W cuda wierzycie? W чудеса, в cuda, w magię.
Czy my w magię wierzymy?
Życzenie есть заветное?
Jest życzenie.
A to trzeba mieć życzenie?
Угу.
I wtedy... Yy, I tutaj się spełniają, tak?
Исполняются. Не, только про себя, только про себя.
Tak, tak, tak. Ja nie będę tutaj zdradzała moich życzeń.
Загадки умеете отгадывать? Заг... По-польску загадаю.
Mhm.
Малый, шарый, до слоня подобный. До слоня.
Ale mały.
Шарый, до слоня подобный. С тромбом.
Mrówka jest?
Hmm.
Nie mam pojęcia.
O, mały słoń. Zrobię foto na pamięć, panie. Proszę. Для усмешки. Шишки.
Szyszki.
Есть? Dobra.
Tak.
Презенты на соседнем крылечке, потом по кругу обойдете. Вот такие шильды по-польску читайте. Загадывайте желание, а когда исполнится, приедете и расскажете.
Prezenty będą, tak?
Так.
Po to przyjechaliśmy, bo od Mikołaja nic nie dostaliśmy.
<laughs> Не дадите.
<laughs> Więc liczymy na Dziadka Mroza.
Все будет еще добро. Загадывайте желание, исполнится наверняка.
Dobrze, dziękuję.
До widzenia, приятной прогулки.
Do widzenia. Dziękujemy.
Dostaliśmy prezencik od dziadka Mroza. Mówiłem, że warto tu przyjechać.
Grzybek! No nie wytrzymam!
A czego się cieszysz?
Nie mogę.
Takie same grzybki dostaliśmy na targach w Nadarzy.
Pokaż, też masz grzybka.
Wziąłem innego.
Na y, World Travel Show dostaliśmy takie grzybki. Jak powiedzieliśmy, że chcemy do Białorusi przyjechać.
Taki za...
Czekaj, i mojego grzybka.
Prawdziwek.
Jakie fajne.
Jaki zajebisty.
Tutaj jest fajniej niż myśleliśmy. <laughs>
Po prostu w każdym tkwi dziecko i jak coś takiego widzi.
To jest taka atrakcja nie tylko dla dzieci, ale dla dorosłych też.
Jak się czujesz jako Mikołaj?
Super.
Sprostałabyś?
No, mogłabym się postarać.
No dla dzieci są postaci z bajek. To jest... Nie wiem kto, nie znam tej bajki. Ale to wiem, że to jest wilk, a to jest Małgosia. Nie, nie Małgosia. Czerwony kapturek. Jaś i Małgosia było. Jak widać, Białorusini nastawieni są na polskich turystów, bo to, co jest rzadko spotykane, to przetłumaczone jest to także na język polski, więc tutaj za to duży szacun.
To jest polana dwunastu miesięcy. Idź, Daniel, szepnij swojemu miesiącowi życzenie.
O, mój jakiś taki skłócany.
Skłócam. Twój miesiąc to są jakieś żniwa.
No bo sierpień. Gdzie on ma ucho, żebym szeptał? Ja nie wiem, jakie mam życzenie.
<laughs> Tylko pomyśl dobre życzenie.
No, teraz twoja kolej. Dziadek Mróz mówił, że każde życzenie się tutaj spełnia, więc zobaczymy. Jak wypali, to wam powiemy, czy jest to prawda.
Ale trochę dużo życzeń pomyśleli.
Natomiast jeszcze chwila o Dziadku Mrozie. Dziadek Mróz białoruski to jest ziomek tego Dziadka Mroza z Rosji, więc ich jest kilku. Z tego co wiem, to raz do roku spotykają się albo tutaj, albo gdzieś w Rosji i piją bimber.
I piją razem bimber.
Tu też gdzieś jest duch puszczy, tylko jeszcze do niego nie dotarliśmy.
W białoruskiej części jest stara bimbrownia, która w dalszym ciągu działa.
To jest tak całe, całe muzeum Bimbru.
Produkt, produkt, który jest tam wytwarzany, to jest duch puszczy. Chodźcie, coś wam pokażę. Tak świąteczny dźwięk.
A to jest dom Śnieżynki, czyli wnuczki Dziadka Mroza.
Wycieczkę kończymy przy skarbnicy. Tam za nami jest magazyn listów do Dziadka Mroza, bo tak jak do Mikołaja możecie pisać do niego listy z prezentami.
Z prośbą o prezenty.
O prezenty. Natomiast w międzyczasie, chodząc po tej wielkiej rezydencji, doszliśmy do wniosku, że dostaliśmy dwa prezenty, a to jest aż zanadto dla nas. Dlatego jeden taki prezent w postaci tego grzybka będzie do wygrania.
Żeby otrzymać y, pamiątkowego grzybka od Dziadka Mroza.
Prezent, bo to jest napisane od dziadka prezent, od Dziadka Mroza.
Dobra, prezent.
<laughs> Pamiątkowego grzybka.
Pamiątkowego grzybka.
Grzybka od Dziadka Mroza. No.
<laughs>
<laughs>
Żeby otrzymać grzybka Dziadka Mroza, należy odpowiedzieć na pytanie, które jest podchwytliwe.
No.
Kto prowadzi sanie Dziadka Mroza?
Wystarczy, że odpowiecie prawidłowo na dole pod komentarzami i z osób, które wezmą udział w ten sposób w konkursie, wylosujemy jedną i skontaktujemy się z nią, że wygrała tak atrakcyjną nagrodę. My kończymy już naszą przygodę z puszczą. Podsumowując, było bardzo fajnie, chociaż naprawdę ten areał jest ogromny i rowery, jazda rowerami troszeczkę czasu zajmuje.
Cała puszcza ma sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych. My przejechaliśmy jakąś maluteńką część, jesteśmy wykończeni.
Może z czterdzieści kilometrów.
<laughs> czterdzieści kilometrów zrobiliśmy na tych rowerach. Także żeby zwiedzić w ogóle tą część białoruską pokazową, to przypuszczam, że trzeba tutaj spędzić kilka dni, albo po prostu autokarem, tylko wtedy nie na każdą atrakcję się wysiada.
No, jest objazdówka. Więc jak chcecie zobaczyć więcej rzeczy, to jednak autokar będzie lepszym rozwiązaniem.
A jeżeli chcecie poddychać świeżym powietrzem puszczańskim i wszystkiego doznać w swoim tempie, no to jednak rower jest super, piechota odpada.
Jest taka jest taka opcja.
Teraz już wiemy, że piechotą to nic byśmy nie zobaczyli.
Opcja jest też taka, że z Białowieży można przyjechać rowerem, ale to jeszcze dodatkowe kilometry, więc
Ale to już dla takich wprawnych rowerzystów, którzy,
lubią jeździć.
którzy lubią jeździć, mają kondycję.
Tak było bardzo fajnie.
Bawiliśmy się jak dzieci w białoruskim Disneylandzie przede wszystkim. Dla nas to była taka atrakcja. Myślę, że dla dorosłych i dla dzieci to jest w ogóle super.
Będzie to samo. I zachęcamy Was do śledzenia naszych kolejnych odcinków z wyjazdu na Białoruś.
Co jeszcze?
Jeśli podobało Wam się wi- nasze wideo i chcielibyście nas docenić, to zostawcie łapkę w górę. A w ogóle już jak zasubskrybujecie nasz kanał, to będzie naprawdę super.
Będziemy się cieszyć jak dzieci w białoruskim Disneylandzie.
Jeszcze lepiej. Więc do zobaczenia.